Hmm, hmm. Fatalnie, fatalnie z tą reklamą. No wyobraźcie sobie, co ci Koreańczycy nam proponują. Myślą, że u nas już jest tak cienko. No ale cóż, no muszę, bo w jakiś sposób trzeba tą naszą kanał prowadzić, a on bez reklam i bez sponsoringu Radia Wolne Media z Korei, no nie da sobie rady. Na emeryturkę Bobo Dziada to można tylko abonament albo wykupić kartę, a gdzie tu dopiero kanał prowadzić. W związku z tym no reklamuję, reklamuję. Więc dlatego, że u nas ciągle leje, tam się też dowiedziano, no smutne to smutne. Ech, no niestety przysyłają nam worki foliowe z wyciętą na tym worku otworem na głowę, abyśmy po prostu nie przemakali. My emeryci ciężko mamy parasole drogie, płaszcze przeciwdeszczowe jeszcze bardziej, więc w takim skromnym woreczku będziemy ładnie wyglądać. No więc, aby nie było tak smutno, to są dwa rodzaje, a nawet trzy rodzaje woreczków. Dla mężczyzn zwykłe, czarne, takie jak dla nieboszczyków, no nic specjalnego, ale dla kobiet już różowe, w kwiatki i bąbelki, no takie przezroczyste, można nawet troszkę powiedzieć, że są seksy, ale i dla dzieci coś się znajdzie w kaczory Donaldy. Także zachęcam do kupowania i wspierania naszego kanału, abyśmy na tą Wisłę w jakiś sposób mogli się dostać i popłynąć. No, trzymaj się, żegnam was. Smutno mi dzisiaj, ciężka pogoda, depresja, depresja dopadła Bobo Dziada. Ciężkie życie jest, oj jak ciężkie, strasznie. Trzymajcie się, cześć.